Witam was w tym odcinku, w którym zobaczymy sobie czołg T sto dwadzieścia siedem. E, tak jak chcieliście, T sto dwadzieścia siedem jest gotowe do walki. E, tutaj mamy jego przegląd statystyk, e, a teraz wejdziemy już do bitwy. Załoga, jak widzimy, siedemdziesiąt pięć procent będzie po odjęciu punktów karnych, ujemnych, e, no i mapa to prowincja. Na tych niskich tierach jest taki problem, że zazwyczaj wrzuca nas na cztery mapy. Znaczy, wrzuca nas tylko na cztery mapy. Malinówka, Himmel, e, prowincja, Minesy, kopalnie inaczej. Te cztery mapy to jest ograniczenie do, trzeci, do trzecich tierów, więc jesteśmy non-stop wrzucani do tego wora, e, co powoduje, że po prostu, e, no, troszeczkę to może być nudno oglądać tę mapę dziesięć razy pod rząd, no ale innej opcji nie ma, żeby wam pokazać te czołgi, oprócz treningówki, która może pokazać wam statystyki, e, wiecie, w warunkach treningowych, a nie jednak na żywo. E, w bitwie takiej, która się będzie toczyła często jednak. No i w boj, e, jedziemy przed siebie, e, pojedziemy sobie, a w dół pojedziemy, zaskoczymy przeciwników, staniemy za domkiem i będziemy ślepi, ponieważ nie wziąłem lornetki. Tak się zastanawiałem, w Rosji pewnie powiedziałem Himmel Mainzy, bo zazwyczaj takie mapy losuje mi, gdzie nie przyda mi się ta lornetka za cholerę, a jednak Wargaming powiedział, no dałem mu teraz Himmla, e, tego, dałem mapę, gdzie się przyda lornetka, no i zobaczymy. Czy to było mądre, żeby nie wziął tej lornetki? E, no zobaczymy. T czterdzieści sześć, pierwszy czołg, ładnie zdjęty, bym powiedział nawet. Spodobała mi się ta akcja. To działo mi się w ogóle podoba. Naprawdę to działo wygląda nieźle, bo zobaczcie, co dwie sekundy strzelamy za czterdzieści siedem. Naprawdę nieźle. pięćdziesiąt jeden penetracji. D dwa. Raz. Uuu, ktoś yy, zakończył swój żywot. Niestety. I ktoś do mnie zjeżdża. Towarzystwo mamy. Słuchajcie, trzeba będzie go zdjąć chyba. Nie odpuścimy mu tak łatwo. Nie ma takiej opcji. O kurde, dostaję. I to nawet nie za pięćdziesiąt, tylko za sześćdziesiąt dwa. osiem, sześćdziesiąt osiem. Jeszcze lepiej. To nie bo... Ej, no, odbiłem się od piętnastu pancerza. You are kidding me, yes? Ten koleś to chyba w jakimś innym wymiarze żyje, co nie? Jest gdzieś coś pośrodku pola. A najlepsze jest to, że żyje. O kurde. Help me someone. Czemu mi nikt nie pomaga? Gdzie są nasi?
E, gdzie to przebić? Dobra, udało się. Bez złota przebić. O kurde, kolejny! Gdzie to przebić? Kurde, kolejny! No nie wierzę. To co to za czołg jest D dwa? Że go przebić nie mogę, kurde. Ale powiem wam, że wiecie co mnie dziwi? Że ja odbijałem pociski, to jest niezłe. Czyli to coś dinga od przodu? Zaraz zobaczymy. Jak nie, to najwyżej pufnę. Dobra, jest cicza. A, cicza to gówno. O kurna! O kurna! Jaki damage, to on za tyle strzela, okej. <laughs> Dobra. Jednak nabrałem e, troszeczkę e, powagi i to był błąd, że powiedziałem, że cicza to gówno. Bo wbrew pozorom to wydaje się niezłym czołgiem, jeżeli zastrzela za tyle, ile widzieliśmy. I znowu ding! Kurna, czemu to dinga? No kurna, ile mam penetracji? pięćdziesiąt jeden, no bez jaj. Chcecie mi powiedzieć, że Chińczycy mają czołg, co strzela za pięćset, za, pię-, za sześćdziesiąt i jeszcze odbija? I jeszcze, jeszcze ma kamo. Lepszy ode mnie. Nie ma takiej opcji. Nerfić cicze. Taki rof jeszcze, widzieliście jak strzela szybko? Dobra, koniec tej imprezy. Bez złota sobie poradziłem. Zawsze zabieram złoto na pokład, ponieważ e, nigdy nie wiem, jaki czołg wybieram. Ja tymi czołgami nigdy prawie nie grywam, a jak zagrałem nim bitwę, to zazwyczaj specjalnie, żeby ją pokazać wam, ponieważ mnie to nie rajcuje takie bitwy tymi czołgami. Ja się cały czas świecę i coś do mnie łupie. Tak pół, pół, pół. Dlatego ciekawe co to jest, co? Kurna, no bez jaj. W domek strzelacie. Nie macie litości dla biednego Multiego. Zaraz zobaczymy, czy kampa ogólnie jest, bo mają te deki. Kurna. Nawet żarówki nie mam na pokładzie. O, ty jesteś mądry. Ty pojedziesz świecić, co? Dobra robota, Marian, jedziesz. Jedziesz, świeć. Kurna, ty dalej w tym domu upiął. Co za ludzie. Co za ludki. Zobaczcie, przyjechał niezauważony. To jest znak, to jest znak, że oni strzelają na ślepo. Bo tutaj ci też tutaj strzelają. Ja zastanawiam, czy oni nie, nie myślą, że może oni są ukryci za czymś albo coś. Przez domek się chyba strzelać nie da, no. Nawet jakby bardzo chcieli, to się nie da, niestety. A nie, wiecie co, on, on zaraz zginie, wiecie od czego? Od czołgów, które będą mu strzelały w dupę. Kurna ty! Skąd się tu wziąłeś, kurna, świecisz mnie teraz. Won, won do Afryki.
Do, ha! Widzicie, to jest właśnie spotter. Stoi, ginie. O, tam nie ginie, on, on nie ginie od strzału w plecy. Wiecie, co to znaczy? Że e, nic do niego nie ma prawa strzelić. Oprócz tego. Zdejmiesz go? Zdejmiesz go? Dasz radę? O kurna. O kurna! Wiedziałem, że to gówno jest dobre. Wiedziałem, że ten tedek jest dobry. Wiedziałem. Dlatego uważałem i nie jechałem, co nie? A to by błąd, powinienem pojechać, bo bym nie zdjął. Ale przynajmniej artę mamy dobrą. I, i ten T siedemdziesiąt zdjął tego T sto dwadzieścia siedem. Cruiser napadł, nawet nie wiem gdzie. Ale teraz troszeczkę mnie to zdenerwowało. Dlaczego Tedek wyjeżdża sobie tak po prostu i tyle żył czasu? Ja nie wiem. A czemu mam cztery kile? No, też, też, to też mnie ciekawi, gdzie ja zrobiłem cztery killa. Czyli zrobiłem więcej damage'a niż tą e, maszynką e, śmieszną. Jaki to był czołg? Też nie, nie mam pojęcia. Ten niemiecki trzeci tier. Oje, <laughs> jak się fajnie ustawili, to fajnie wygląda. Naprawdę fajnie wygląda. Taki duecik. Z Killzordów. Takie puf, puf, puf tylko leci. No i dobra, chyba tutaj się to prędko nie zakończy. A. Wyjdę i zakończę to, ponieważ yy, dobrze wiemy, że ilość kredytów będzie opiewała na ilość około dwudziestu tysięcy, co raczej nie jest cudem. I ten, te, tych czołgów nie ma. Ja pokazując te bitwy yy, na niskich tierach nie mam na celu pokazania wam, jak zarabia dany czołg, ponieważ dobrze wiem, że trzeci tier nie zarobi żadnej ilości, która byłaby lepsza praktycznie od normalnego czołgu. To jest po prostu czołg for fun, tak? Więc może minimalnie dwa tysiące więcej zarobi. Może pięć nawet, jak będzie dobra bitwa i będzie dało się to wyczuć jakoś lepiej. Natomiast, no mówię, to są czołgi for fun i ten czołg yy, widzę naprawdę jest niezły. Ciekawe, czy L T P jest lepszy od niego. Zaraz zobaczę zresztą, jakie mam działo. E, nie, to jest identyczne praktycznie działo. E, tylko że ten ma gorszy pancerz, ale jeździ czterdzieści pięć na godzinę, a ty jeździsz, chłopczyku, trzydzieści osiem. Czyli tutaj mamy zwrotniejszą maszynę z gorszym pancerzem, tutaj mamy e, lepszą maszynę pod względem armora i działa e, identyczne, e, natomiast prędkość się zgorsza. A H P ty masz mniej. A ty masz co lepsze? trzysta dwadzieścia zasięgu, trzysta dziesięć zasięgu. Czyli to jest taka wolniejsza maszynka, bardziej do niszczenia czołgów chyba. No, w każdym bądź razie e, identyczne dzieło, jak widzimy, jeszcze ma Valentine dwa i B T S V. No i tak to wygląda po prostu z tą maszyną. E, jak widzieliśmy, e, nie przeżyłem nie wiadomo czego. Parę strzałów się odbiło ode mnie, ale bez rewelacji. E, no to był właśnie T sto dwadzieścia siedem, jak chcieliście, tak macie. Dzięki, cześć.